Do stwierdzenia, że miejscowość Konopki w powiecie mławskim nie jest polskim Las Vegas, nie musimy nikogo specjalnie przekonywać. Na pierwszy rzut oka sielska cisza i duży spokój. Są jednak takie dni w roku, kiedy całą lokalną społeczność można spotkać w jednym miejscu, na szkolnym boisku w Morawach. Tak też było w ostatnią środę, kiedy to na mecz w ramach rozgrywek o Puchar Polski z B-klasową Konopianką Konopki przyjechały rezerwy Legii Warszawa. Faworyt spotkania zdawał się być oczywisty, choć pytając o analityczne przygotowanie do meczu, w odpowiedzi usłyszeliśmy.
Analizy przeciwnika nie robiliśmy, ani razu nie obserwowaliśmy go na żywo, nie podpatrywaliśmy nigdzie.
Czyli reasumując, nie przygotowaliśmy się. Czego nie można natomiast powiedzieć o Konopiance, której bank informacji pracował w pocie czoła do późnych godzin wieczornych.
Miałem przed chwilą okazję rozmawiać z jednym z kibiców. Widać, że już nawet chyba wczoraj analizował wieczorem naszą grę, bo dużo wiedział na, na temat Legii i widać było, że jest bardzo zmęczony tym, tymi obserwacjami.
Z kolei z naszych obserwacji wynikało, że do rozpoczęcia meczu gotowi byli już wszyscy. Kibice, sędziowie i piłkarze. Jeszcze tylko odpowiedni podkład muzyczny i można wychodzić. Ale jak przystało na mistrzów suspensu i profesjonalistów zarazem, musimy jeszcze wypuścić fachowy, przedmeczowy wywiad z trenerem gospodarzy. To jest też taki rzadki obrazek, że drużyna z B-klasy dochodzi na tak wysoki szczebel rozgrywek Pucharu Polski. Jaki jest sekret, jaki jest fenomen pana drużyny?
Może tu żadnego fenomenu nie ma, niestety, po prostu no, chłopcy wzięli sobie jakoś tak w miarę do serca i ambitnie podchodzili do każdego meczu, tak samo i na zajęciach, na treningach też ambitnie. No jesteśmy, jak pan powiedział, zespołem z B-klasy, żeśmy ograli zespoły, które grają w czwartej lidze, Mławiankę Mławę, zespoły z Ligi Okręgowej. No, jakoś tak to wyszło, no.
A tak na koniec plan taktyczny, cofniecie się, poczekacie na Legię?
Nie, wysokim pressingiem.
No dobra, założenia taktyczne już znamy, to teraz jeszcze chwila dla fotoreporterów i możemy zapinać pasy. Początek meczu był dla młodych legionistów lekcją B-klasowego futbolu, gdzie takie pojęcia jak panowanie i kontrola nad piłką wchodziło na jakiś zupełnie inny poziom. Do tego dochodziły inne stałe elementy, takie jak szyderstwo ze strony najmłodszych i tak zwane podostrzenie gry. Chociaż do realizacji tego ostatniego pewne zastrzeżenia miał trener gospodarzy. Legioniści próbowali strzelać tak i tak i jeszcze tak, ale z każdej sytuacji obronną ręką wychodził bramkarz Konopek, który pierwszą połowę kończył z czystym kontem.
I po raz kolejny Damian Ankiewicz, świetna interwencja w bramce.
W przerwie oglądaliśmy pokaz piłkarskich trików i słuchaliśmy ogłoszeń parafialnych.
Proszę Państwa, małe ogłoszenie. Znaleziono telefon marki Nokia. Jest tutaj do odebrania w spikerce.
Jeszcze tylko łyk oranżady i możemy zaczynać drugą połowę. W tej części spotkania wyraźnie uaktywnili się kibice Konopek.
Kiedy jednak kąśliwe uwagi pod adresem sędziego zaczęły się nasilać, do akcji wkroczyła prewencja, pouczając najzagorzalszych z miejscowego młyna. W końcu jednak Damian Jankiewicz skapitulował po raz pierwszy, a przed końcem meczu do siatki trafił jeszcze Szymon Babiarz, dobijając drużynę z Konopek. Niektórzy, widząc takie obrazki, już nie wytrzymali i zaczęli opuszczać stadion. Pomimo porażki piłkarze z Konopek mogli schodzić z boiska z podniesioną głową. Oni, parafrazując Piotra Blandforda, już są zwycięzcami.
I w tym momencie sędzia gwizdże za wspaniałą postawę, bo to, co zrobili.
A człowiekiem, który po meczu śmiało może się tytułować nowym królem Konopek, jest bramkarz.
Próbowałem się, starałem się wiązać swoich obowiązków, bo w końcu jestem bramkarzem i bram, moim zadaniem jest bronić tej bramki. Miałem dużo pracy. Legia wyszła na prowadzenie, tej pracy było już zdecydowanie mniej, no ale tak czy inaczej cały mecz prowadzi, prowadzili chłopacy z Legii. Cały czas piłkę mieli przy sobie. Było dużo strzałów. Szczęście było po mojej stronie, dwa razy szczęścia nie miałem. To jest, takie są zasady piłki nożnej. No.
Czekasz na telefon po tym meczu może od jakiegoś poważniejszego klubu?
<laughs> Na nic nie liczę. No. Życie jest takie... Co mogę powiedzieć? No.
Skromny chłopak się.
<laughs> Dzięki.
Takie mecze jak ten z udziałem Konopianki to esencja Pucharu Polski, zwanego również Pucharem Tysiąca Drużyn. A dla młodych piłkarzy Legii oraz dla innych drużyn z wyższych lig, które w przyszłości trafią na swoją Konopiankę, krótka rada od trenera Magiery.
Dzisiaj w Konopkach, a może za pięć lat w Schalke.